Hej, witam na moim kanale Na Rowerze Zbieram Złom. Kolejny dzień, kolejne zbiórki nie tylko. Witam Was serdecznie. Chciałem Was serdecznie pozdrowić za komentarze, subskrypcje, łapki w górę i za wczorajszy filmik, w którym wyczailiście, zobaczyliście, że nie starowałem przy nawadze już pod koniec, jak ważyłem chyba milberę, jak mi się kojarzy. Dzięki za czujność i pozdrawiam Was serdecznie. A dziś będzie taki odcinek, może krótki, może długi, nie wiem tam. Jakiś tam odcinek będzie. Jednym się może podobać, drugim nie. Będziemy rozbierać pół rozwalony telewizor odzyskany gdzieś tam. Nie ma połowy rzeczy, już się roz... Po, jak to powiedzieć, się roz... psuje, czy rozwalony już taki. Ale sprawdzimy, co będziemy z tego mieli fajnego. Pewnie coś tam się zawsze odzyska. Czekajcie sobie, aby zrobię miejsce na tą ładowarkę. Muszę sobie ją przełożyć na razie gdzie indziej. O! Przełożyć ładowarkę gdzie indziej. Popowieszać sobie to, to. O! Elegancko. I już jest cały telewizorek. I co my tu będziemy mieli? Nie wiem. Płytki jakieś, jakieś takie taśmy. Mniejsza z tym rękawiczki założyłem, bo wczoraj miałem mały wypadek w warsztacie. Rozciąłem sobie głowę, ale na szczęście nie rozciąłem, że nie musi być szyta. Po prostu obyło się bez żadnych tam szpitali, ale no masakra. <laughs> Nachylając się, uderzyłem w pewną rzecz głową. Dobrze, że sobie krzywdę nie zrobiłem, jak to się mówi, poważniejszej, ale to nic. Ważne, że jest cały zdrowy, tylko po prostu wiadomo, głowa musi troszeczkę ten, tak sobie rozciąłem. Dobrze, że głębiej nie weszło, wszedło, weszło. To my tu będziemy mieli. Będzie aluminium. Super. Mm.
Na jakieś zaczasy. O, wyciągane, o, bez śrubków. Wsuwane. Są takie zamiast śrubki, to są takie wsuwane. Fajne. Jest płytka zielona. Jest płytka zielona. Jest, jest super. Mamy jedną płytkę zieloną. Dobra, tu coś jest, jakiś włącznik. Tu gdzieś jest włącznik. Tu jest włącznik. Ale to wszystko jakieś na jakieś czu-, czujniki widzę mniej. Dobra. Dobra, płytkę. Płytkę na razie kładę sobie po boczku, na boczku. Tu mamy, tu mamy płytkę jakąś brązową. Ta chyba już jest przykręcana. Mhm. Tu mamy płytkę przykręconą. Mamy taką brązową. Ładną płytkę, super. Rozbieramy sobie jeszcze. Tu będzie złomik, super. Kolejne. Ładne, zobaczcie aż jak się wszystko fajnie wygląda. Kolejne. Ładne. To też tu na razie. Będzie pewnie troszkę plastyczku i wszystkiego, no ale cóż, coś za coś, prawda? Coś za coś. Dobra, ja na razie to wszystko położę gdzieś tutaj na, no, tym, żeby mi za bardzo nie spadło.
Ach, już mamy oderwane. To jest ta matryca. Cała matryca. Dobra. O. O. Pójdzie do utylizacji. A białą sobie zostawię, bo jest fajna. Ja je często wykorzystuję do... Oj nie, bo jest połamana. Jest to... A to już też do utylizacji. Utylizacji. Plastyczki. To zaraz wszystko na... O, super. Zobaczcie, jakie fajne. To się zostawimy.
No, zobaczcie, tylko szkoda, że to nie, nie idzie wydobyć, no to patrzymy te. No będzie trochę do odpadów, ale jest źle. Tu jeszcze coś mamy. O, kolejna, elegancko. Mamy troszeczkę blaszki w złomiku. Ja tam się cieszę. W złomiku mamy troszeczkę, ale zawsze coś. Zobaczymy szybciutko, ile mamy tego złomiku. Tylko musiałbym tą blachę może się uda zgnieść trochę w pół, to więcej. O, będzie z kilogram, o ładnie, kilogram. Nie wiem, po osiemdziesiąt groszy będę liczył po swojemu na razie. Łe. Po osiemdziesiąt groszy, złoty czterdzieści dwa już wpada za tą blaszkę. Tak myślę, że chyba za tą blaszkę tylko na razie. Złoty czterdzieści dwa. Bo to muszę ten złom wszystki wynieść znowu. Tu mamy Takie te, te. O i tyle tego. Wiadomo, że zielona jest inna. I zielone chyba są po jedenaście złotych. Mi się tak wydaje na dzień dzisiejszy. dwa siedemdziesiąt pięć. Dodajemy. Nie wiem, brązowe. pięć. Nie wiem, po pięć coś, czy pięć złotych. Dodajemy cztery sześćdziesiąt trzy. Eee, to są te zielone. Zielone, zielone. I tam inne będą jeszcze ten, mniejsza z tym. To tak myślę około pięć sześć złotych za wszystko wyjdzie razem ze złomem. Ja myślę, że jest super. Płytki przybywają, złomik przybywa. Płytki przybywają, złomik przyby-, przybywa. Wiadomo, plastików też jest sporo, ale to się tam spokojnie współpracuję wszystko tak, żeby nie szkodzić środowisku w miarę, a na pewno, na pewno wyląduje tam, gdzie powinno wylądować. Tu widzę, jakby jakieś były mi właśnie miedziane. Ale to taka tasiemka w środku chyba. Aha. Szkoda, że to nie można na jak taśmę odrywać. Bo by się to jakimś nożykiem poddziało i by się tą miedziuchę. A mniejsza z tym, fajnie, ale to też można ten wysłać. Jak wam się odcinek podobał, to wiecie co robić. Jak chcecie, to zostawcie co chcecie. I co, do następnego, koleżanko i kolego, z takiego dzisiaj odcinka telewizorowego. Trzymajcie się, do następnego.